Czy zdobywanie szylingów Jorvik jest dla Ciebie zbyt żmudne i czasochłonne? A czy wiesz, że wcale nie musi tak być? Cześć, z tej strony Arisska i pokażę Ci najszybsze metody na zdobywanie szylingów Jorvik. Numer 1. Jeśli skończyłeś już ścieżkę Tery, Runologii i Kaprysu w głuchych lasach, to pewnie światło nie przydaje Ci się już na wiele rzeczy. Jasne, można za nie zdobywać PD konia i rośliny, ale czy zwróciłeś uwagę, że można je też sprzedawać? I to z całkiem sporym zyskiem, bo jedno światło równa się jednemu szylingowi. A jeśli masz już odblokowane wszystko, to zbiera się je błyskawicznie. Mając skończone wszystkie ścieżki, każda zebrana roślina to 5 światła, również te w ogrodzie, a z jednej rabatki w ogrodzie mamy 2 rośliny, czyli 10 światła. Do tego zbierając je dostajemy nasiona w większej ilości niż potrzebujemy, by ponownie obsiać wszystkie pola, a nadmiar możemy wymienić na światło. 5 nasion to 100, a raczej 105 światła, bo do tego dochodzi bonus za crafting, który też mamy już odblokowany. Do tego tworząc siano, słoje z PD dla konia, czy cokolwiek innego, dostajemy po 5 światła, łapiąc błędne ogniki kolejne 80, po 240 za stabilizowanie kamieni runicznych na najwyższym poziomie trudności, po 2 za każdego świetlika, których lata od groma i często łapie się je nawet przez przypadek, jeżdżąc w okolicy, i po 170 za rycie run, a także możemy podnosić torby, za które dostajemy od nieco ponad 100 do nawet 250 światła. A dorzućmy do tego fakt, że wszystkie te czynności pomagają nam nabijać drogę pioniera i większość z nich PD konia, a cały biznes staje się całkiem opłacalny i nawet robiąc to po kilka minut dziennie możemy odczuć znaczny przypływ szylingów. A bardziej ambitni gracze ze spokojem nabiją tak kilka tysięcy szylingów w ciągu jednego dnia. Numer 2. Tą metodę, myślę, zna więcej graczy. Jest to archeologia w Eponie i tutaj nie musimy się zrażać do tej metody, jeśli wcale nie lubimy kopać kamieni, bo umówmy się, wielu graczy nie jest fanem tej czynności, ale jednak wcale nie musisz zbierać ich wszystkich, chociaż to też by zapewniło Ci kilka dodatkowych szylingów, bo możesz sprzedawać po prostu to, co wykopałeś i za samo kopanie też dostajemy zawsze kilka szylingów. Jednakże wystarczy, że objedziesz wszystkie 4 lokalizacje archeologii, to znaczy opuszczoną posiadłość, bagna, okolice wyścigów w Księżycowym Sierpie i Starą Kalenicę, to jest ta część Epony między Nową Granią a Księżycowym Sierpem, gdzie jadąc od Nowej Grani zaczyna się po tym, jak przejedziemy przez zerwany most.
I wystarczy, że będziemy zbierać jedynie te kamienie, które świecą się na złoto i gra wyświetli ci przy nich napis ekstra fascynujące znalezisko. I wykopując z nich różne przedmioty, możemy wymienić, w zależności od tego, co wykopiemy, od 2 do 4 takich znalezisk każdego dnia na przedmioty w nowej grani, bo możemy wykopać starą rozpadającą się stronę książki, czy jakkolwiek się to nazywało, którą wystarczy jeden do wymiany, antyczny medal, który wystarczy jeden do wymiany, żołnierzyki i znaki jiu-jitsu, które potrzebujemy po dwa, żeby wymienić. I w zależności od naszego szczęścia, gdy wymienimy te przedmioty w nowej grani, możemy dostać różne przedmioty dla postaci i konia, bądź przedmioty, które da się tylko sprzedać i w zależności od tego, co nam się trafi, za jeden taki przedmiot dostajemy od 300 paru szylingów do nawet powyżej 1000, więc jest to całkiem szybki dodatkowy zastrzyk gotówki, który możemy sobie odebrać każdego dnia i wykorzystać szylingi jak nam się tylko podoba. Numer 3. Tu zaczynamy sposoby, które wymagają od gracza nieco więcej umiejętności. Możemy jeździć na mistrzostwa, które są co pół godziny, czyli znacznie częściej niż pamiętają to starzy gracze sprzed wielu lat. I za sam udział też mamy więcej niż pamiętają starzy gracze, ponieważ mamy po 200 szylingów, co umówmy się, jak na tą grę jest dużą ilością szylingów za jeden wyścig, więc nawet jeśli nie jesteśmy super prosami, to nadal opłaca się nam przejechać mistrzostwa. A jeśli już co nieco umiemy, to nagrody dla pierwszej trójki odpowiadają kolejno 300, 450 i 600 szylingom. A pamiętajcie, że trening czyni mistrza, więc jeżdżąc mistrzostwa często, z biegiem czasu coraz częściej będziemy kończyć na podium, więc też można na tym całkiem fajnie zarobić. Numer 4. Numer 4, czyli ostatni sposób w tym filmiku, również odnosi się do jeżdżenia wyścigów, choć tym razem nie chodzi o mistrzostwa, a zwykłe wyścigi, którymi trenujecie konia. Przy tych wyścigach bardzo często macie tablice, z których możecie je przejechać ponownie i pobić swój rekord. A jednakże możecie też pobijać rekordy innych graczy. I tak za rekordy dzienne, tygodniowe i miesięczne dostajemy kolejnie po 300, 1000 i 2000 szylingów. Ta metoda wymaga już pewnych umiejętności, ale chociażby na nagraniu, które teraz widzicie, mam na poczcie aż 53 nagrody za rekordy dzienne, co daje łącznie prawie 16 tysięcy szylingów, za co możemy już wybrać się na niezłe zakupy. Jeśli nie należycie do grona graczy, dla których jeżdżenie wyścigów w dobrym czasie to bułka z masłem, dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie, bym nagrała moje przejazdy ze skrótami, być może Wam pomogą i też zaczniecie zarabiać w ten sposób.
To wszystko w dzisiejszym filmiku. Dajcie znać, czy był dla Was przydatny i która metoda przekonała Was najbardziej. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Papatki!